Nawet ktoś, kto mnie nie lubi, potrafi przyznać rację i widzi, że ja nic nie robię, a koleś mnie zaczepia, nie?
Boże, jakie ma głosik.
Koleś?
Boli go chyba serce po tej nodze, nie mam pojęcia, kurwa, co z gościem się dzieje w ogóle.
Nie przeklinaj, śmieciu.
Zamiast zająć się sobą, to robi jakieś głupoty.
Ale się zajmuję sobą. Zgłaszajcie go!
Boże, jakie ma głos.
Rybson kupił suba?
Haha, wpłacił 3 złote.
Rybson kupił suba, widzowie?
Gosiok Daniel cię nie bił, my może głupi jesteśmy. A Jacek cię bił czy nie?
Czy dostał suba?
Nie, nie rozumiem.
Klikamy tutaj, patrzcie, klikacie na Twitchu tutaj i zgłoś.
Siemano, Rybson, siemanko. Co tam słychać?
Zgłaszajcie.
Nie gadaj już, proszę. Dobrze, już nie będę, zaprzestaję.
Ojejku, jaki grzeczny
Okej.
Nie, nagle.
jesteś. A będziemy cię oglądać.
Bo Achmety nie ma.
Tak, no, ale zobacz.
Poszła Zołza. Idzie!
Jedzie, ale mama, słuchaj!
To będzie wojna!
Ja mam to gdzieś, ja sram na niego, mogę mu wiesz.
O kurczę, i mam to pić?
Ej, ej, ej! Macie...
No nie wiem, możesz sobie zrobić, co chcesz ty.
Miej honor.
A jak ja się upiję?
To co?
Ale to taki słaby ci zrobiłam, sobie mocniejszy Bobby.
Tak.
Zobacz, co Bobby robi.
Bobby co robi?
Czy ja będę najebany?
Oj, Bobek!
Czy ja będę pijany potem chyba.
Makabra.
Muszę komuś pomachać.
Ja.
Czemu?
Cześć.
Swojej teściowej.
Cześć, kolego.
Kolego.
Muszę ci powiedzieć, że masz bardzo inteligentnych widzów, nie chcą ci przyznać racji, mimo tego, że robisz głupoty. Pozdrawiam cię, mam nadzieję, że noga nie boli.
Nie boli.
Co, o ciebie chodzi?
Tak, oczywiście.
Kurka wodna, kaczurę.
To zobaczysz, on będzie się prosił o tą walkę.
Ty kurde meto!
Przyczaiłem go, przyczaiłem go.
Chciał mi na pierwszy na
Przyczaiłem go.
Tak, kolego?
Jejku!
Przyczaiłem go, jak ogląda.
Uuu!
Gdzie włosy zgubiłeś?
Ones wpłacił 5 złotych. Każdy stary widz wie,
Gdzie
Tak mi
że
włosy zgubiłeś?
dalej
Rafonix wybił się na tobie. Spotkał cię na Omegle i się pucował jak pies.
Tak, tak.
Później zaczął cię wyzywać i robił fame na tobie.
Włączamy tego shota starego? Patrz, patrz, patrz.
Nie, zostaw to.
Zaczepia normalnych ludzi.
Czekaj, czekaj.
Normalny.
Masakra, do czego to doszło? Wziąłbyś, napisał normalnie jak człowiek, że chciałbyś troszkę więcej widzów.
Zobaczę.
Przyjechałbym, zrobilibyśmy coś normalnie jak ludzie.
Czy cię popierdol?
Ha!
Chłopie, przecież ja
Powiedz lepiej,
To że ja cię
do ciebie nawet
jak zniszczyłeś
zatłukła!
złości nie mam.
zycie restauracji
Patrz!
Ja nie wiem, o co tobie chodzi.
i fryzjerce wpłacił 3 złote.
O co mi chodzi? O co mi chodzi?
Rafon Król złamał ci nogę, ma mieszkanie, fajną dziewczynę.
Daj spokój.
A ty?
Gówno ma, nie ma mieszkania, nie ma auta na siebie.
Uj, ale to wali.
Cio, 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 co noga?
Ja nie wiem.
Masakra. Jak można do kogoś...
Patrz.
Ja podziwiam, naprawdę podziwiam, że można do kogoś czuć złość po tylu latach.
Ja?
Ja totalnie odpuściłem.
Tak! Ja, patrz.
I nic do chłopa nie mam.
Ja, śmiecia, kłamiesz! Kto ci w to uwierzy, gnoju?
Tyle.
Co? Nie, czekaj. Dobrze, zobacz.
Ale jaja. Przy dziurkę.
Halo? Halo? Spoko, sąsiedzie, spoko.
To widzowie to powtórzymy jeszcze, bo nie uważam, żeby one wyszło do końca.
Cisz.
Dobra.
Muszę się kręcić kurwa tydzień.
Ja.
Cisz, kurde.
Dobrze, mama, ej.
Ludzi muszę zamknąć.
Wyświetlenia. Co on tam pieprze?
Dobre to jest, a to chyba jest dla dziewczyn, nie?
Cicho.
Psiapsi? Psiapsi?
Patrz, on teraz musi...
Jestem twoją psiapsi?
Tak. Piątek jest.
Pocałuj ją, śmieciu!
Piątek z psiapsi.
Nie bój się da.
To jest słodkie, Daria.
A to jest dobre.
To jest bardzo słodkie.
Boże.
Widzowie, już nie piszcie nic. Puścimy coś może, żeby widzów zająć czymś. Jakieś aferki Boxdela dzisiaj wyszły.
O, ciekawe jakieś.
Posłuchamy aferek.
Rapera z TikTokerem
Zobaczymy sobie to. Aferki sobie obejrzymy chociaż.
Tak, zaglądaj. Przełącz się, oczywiście.
KSI i Logan Paul.
Fasolki dzisiaj nie, bo ja się nie czuję na siłę.
Wujek Łuki o podróbkach.
Ty nic nie czujesz w ogóle, dziewczyno.